Wbijam sobie tu na bita. Mówi, że Nickus to skończony hipokryta, ale nie, nie, nie poddaję się, chociaż nie wiem, co by o mnie mówili w internecie. Łapiesz te hobby, próbujesz mieć, hejter i tak chce tylko cię zgnieść. Zarywasz nocki na ważny dzień, po to, by kiedyś osiągnąć swój cel i lecą ci suby, ty spełniasz się. Jednak ktoś znowu mówi ci nie, ty mi to w dupie, rozwijaj się, bo to znów hejter za kompem jest. I siedzi, i siedzi, i pisze, i pisze, znów ci tego my, że jesteś debilem, lecz ty, chłopaku, nie przejmuj się, ej, i po prostu spełniaj swój cel. I pamiętaj, mordo, jeśli coś kochasz, rób to i dąż do celu, nie zwracając uwagi na to, co sądzą o tym inni, bądź sobą, spełniaj się, yo. A jeśli, mordo, już uda ci się, odpalaj radio, już wiesz, o co B, teraz już w końcu możesz cieszyć się, bo osiągnąłeś swój cudowny cel. A jeśli, mordo, już uda ci się, odpalaj radio, już wiesz, o co B, teraz już w końcu możesz cieszyć się, bo osiągnąłeś swój cudowny cel.